To jest moje eksperyment konta. No ja chciałem już gadżeta użyć, żeby go spowolnić, wiesz. Bo ten gadżet jest OP, jeżeli chodzi o spowolnianie. No ja jeszcze ten muszę. Jeszcze ten. No ja to oni tam poszli. Dobra, ty idź od tamtej, ja idę od tej. Idź od tamtej, mówię ci. No chodź tu, nie bój się. O, przytuliłem go. Aha, że my mamy już gdzieś. No poczekaj na mnie. Ja mam być twoją tarczą. Patrz, ile ja mam zdrowia, a patrz, ile ty masz. No. No, a patrz na to. Patrz, co ja zrobię ja potrafię Rico kurczaka. No chodź tu. O nie. Julo, chodź tu. Chodź. Chodź do babulki. O, sama się zniszczyła. Co za baby. Przecież dopóki ja się nie. Uważaj, bo tam Nita jest. Tam to Nita jest. Dobra, nie rzucaj ulta. Ja lecę. Dobra. No zniszcz je. Już jedna prawie zdech. No bo są tymi, no. No bo tchórzami są. O, idealnie, idealnie podejdź do niej. To ja się respię. Chodźcie tu. Chodź tu. Co na mnie? O, przeżyłem! 9, 9, 9 miałem HP. Za chwilę dobijamy brokuła. A ja właśnie go potrzebuję i potrzebuję jeszcze jednej postaci. Będę mógł grać w to, co chciałem. Ale pogramy. Ale pogramy też w sumie w no. <laughs> Wiadomo co. <laughs> Zrobimy, wiesz co? Zrobimy party planner. Znaczy party będzie. Będzie impreza. Chodź tu, chodź tu. Wkurzasz. Tu są wkurzająci. Uważaj. Pomóc ci? Pomóc? Naprawdę? Pomożemy. Red Shark.
Po pierwsze... No, jaki kamper! Nienawidzę ich! Kamperka! Uciekaj! A ja nawet nie robiłem na to... Gdyby to cię dotknęło, już nie były żyła.
No, nie.
Ty masz... Mamy 6 power cubesów, a my nawet nie potrafimy grać. Co ty robisz? Gdzie ty rzucasz?
Gdzie nie rzucę?
A czekaj, to tam się opłaca też. Chodźcie tu, chodźcie. Aha. Rzucaj ulta na tego Power Cube'a. Każdy głupi El Primo rzuca się na to. Nawet Tanita rzuciła się na twojego ulta, bo Power Cubesy są ważniejsze, a nie życie. Tak jak pieniądze. Ta gra uczy chciwości, naprawdę. Chodź, spowolnię cię. Aha, misia zabiłem i zdechłem jeszcze.
Naprawdę?
Tak.
Kurczaku.
O, Nita zdechła. Znaczy, nie, nie czekaj. Nie, nie, nie Nita, tylko ta Shella. Dobra, zniszczę go. Okej, już nic nie mówiłem. Bo kiedy zobaczyłem tego brokuła, to normalnie się zdziwiłem. Zdziwiłem się, bo on bił 2900. No weź uważaj, zjedz to, no bierz to, ty nawet... Kraj, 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 teraz kraj.
Co ci miejscu?
No i jeden pucharek.
Na zero.
I widzisz co? Płacz teraz, kraj, kraj, baby.
Co? Ja nie będę płakać.
Za chwilę będziemy robić imprezę, jak zdobędziemy brokuła.
Po co mam płakać?
Kraj.
Ty se płacz, bo ty nawet nie umiesz zdobyć tego brokułka.
No, kiedy będzie brakował jeden pucharek, to ja normalnie będę wkurzony. A ty trzymaj ten spray. Zobacz, widzisz ten spray? Też go masz na tym koncie. Masz go na tym koncie. Ulta, dajcie, daj. Nie podchodź nawet, bo on właśnie ma... Umrzeć? No jest. Z pomocą. Król Maciuś. No nie! Nawet mi nie pomógł. O. Król Maciuś, znaczy ja Tak, naprawdę. A ja sobie to wezmę. O.
O ty świnko.
Hehe.
Świnka jesteś.
Gdzie jest ten głupi, co kopie wszystkich ludzi? Nie ma? Gdzie on poszedł, widziałaś?
Świnko.
Co za Szela? Ta Szela nawet nie potrafi grać. Chodź, chodź tu.
Jestem najgorszy. Rzucaj tam ich ulta. Niech je... No nie podchodź do nich. Uciekaj w tamtą stronę. Ja się w ogóle respię. Dobra, atakują. Jaka co ty wali? Ja se uciekam. Nie. Słyszę Karla, trzeba go dobić. Gościu, chodź tu. No weź, podejdź. No weź, podejdź ty! Ja muszę go zdobić jeszcze. A tu... O nie! Ja cię... Przecież my nie zabijemy drugiego kółka. Jak teraz dostanę drugie miejsce, to będzie brakować... Wiesz ile? Jeden. Ja normalnie, jak będzie teraz drugie miejsce, to jest przeznaczenie Supercella.
Zobaczymy.
Ha! Aha, że ty już masz grę? Ty oszuście?
Co?
Nic. Dobra, bierz to. Mamy otwierać skrzynki. No to otwieraj. No otwieraj skrzynki. Pomocy? No ja, weźcie się, odwalcie od nas. Ja? Franka bierzemy, co nie?
Mhm.
Chodźmy na nich, bo i on ma Dynamajka, a ten ma Franka.
Kurczę, nie. Ale musimy
Nie! O nie, on rzuci chyba na ciebie. Uciekaj. Dobra, rzucił. Akurat w tym momencie. Dobra, mamy go. Mamy gościa. Ja bym chciał jeszcze usunąć Edgara chyba. Albo tych obydwu tam. Widzisz ich tam? Ła, przystojny koldzie.
Uciekaj, proszę.
A ja nie. Ten, że my właśnie zdobędziemy No nie rzucaj, bo ty się krycie masz, a nie.
Ale widzisz, że ten rzucał już mi.
Ty nawet...
O, zobacz.
Uważaj, uważaj. No i patrz, patrz, już widzą cię.
Zobacz, bo tam jest ten...
Chodź.
Ty!
Co za... Ten... Toksik. O, sam zdechł. XD. Nie pozdrawiam go. Nie pozdrawiam go. Bo to toksik jest, toksyczni ludzie nie pasują do tych gier.
Odpozdrawiam.
No, chodź tu. Aha.
XD?
Sam zdechł. No ja już to miałem, ja już to miałem, Wika.
Naprawdę? Musiałeś się rzucić?
Tak, bo oni wszyscy są toksyczni i rzucają się na te power śruby. No weź, idź już, idź. Już twoja pora. Senpai? No i pięknie. Chodź tu. Zaprzestań swoich czynów.
Koledzy.
Już będzie już.
Bo nie zabił.
Chodź tu! Dynamite! O, a ja jestem mądrzejszy niż wy.
Debil?
Sam wygrałem z nimi.
Time to move to the boombox groove.
Nawet nie jesteś, co ja odblokowałem. <laughs> Chcesz zobaczyć mnie?
No, tego brokułka odblokowałeś.
Ale to nie koniec, wiesz?
No.
To nie koniec, to ja... Jak widzowie mnie teraz zobaczą, powiem, robi wrażenie.
Time to move to the boombox groove.
A wiesz, co ja właśnie zrobiłem?
No.
Time to move to the boombox groove.
<laughs> Tak, bo miałem 40 gemów.
Kupiłeś.
Teraz mam Plazowicza Broka. Widzisz?
No.
Opłacało się. No i co się chwalisz emotkami?
Nie, ja pokazuję moje emocje.
No to widzowie, ocencie tego brokułeczka. Ja go nawet na moim koncie mogę kupić, ale ja zbieram teraz na pokażę co.
Ja mam takie emocje.
Ty chyba wiesz, na co zbieram. Na to zbieram, na swoim koncie zbieram na to. Tak, mam 50 gemów.
Tylko mam takie emotki.
Dobra. Ja jestem bardzo fajnym brokułem. A więc nie wiem, czy teraz bawić się w party, bo skoro nie mamy już nic do roboty, to ja chcę pobawić się w... Aha, zapomniałem o tym. Zapomniałem, że ty masz no entry, czyli nie... Jak to mnie zapraszasz? Aha, nie wiedziałem, Wiktoria. Więc skoro mamy grać w imprezę, to żeby grać w imprezę, będziemy grać w imprezę. To jest gra, idealna gra na imprezę i to wiem jaką. Zmień stronę, wywalaj sobie tu. <laughs> Och, opłacało się, a na końcu będzie bitwa. Albo będziemy walczyć po prostu o życie. Kto wpisał coś w drużynie? Aha, nikt. Myślałem, że coś tam, no. No to chodź tu. Opłacało się kupować tego skina na tym koncie. I tak nie żal mi jest mojego pięknego brokuła.
Let's go.
A. No w końcu mogę grać nim. Ja już lecę. Czy ty? O nie. Gdzie jesteś? O nie! O nie! Spadaj. Idź sobie. Hasio. O, dostałaś. Czemu brałaś tą Shelly? Bo cię wyszczeli. O, ty. O ty, Brukselo. Widzisz to teraz? Jest coś... O kurde. Nie spodziewałem się tego, wiesz? Ale chyba się spodziewam twojej śmierci. Ugh.
Chcesz zobaczyć, jak szybko umierasz? O ty! Chodź! O dwa. O, czekaj. O! O! Jest to nie... To nie jest zły pomysł, wiesz? <laughs> No, jeżeli tak będziesz tam leci wyrobi, to twoja Nie!
High score!
Dobra, idziemy na nią i zamordujemy ją chyba.
Let's do this.
Znaczy, pokonamy ją też.
You gotta be kidding.
Kurde, przegrałem. Jako Broku przegrałem. Jestem świętym Brokułem. Więc teraz bierzemy... A niech będzie to. Widzowie wiedzą co. Dobra, chyba tak może być, tylko że jeszcze tu takie coś. Znaczy, takie coś i takie coś. No ty nic tam nie robisz. Ale wiesz co? Potrzebujesz gości! <laughs> Wezmę, zobaczymy, czy mam farta i wezmę moich ziomeczków też. I dam ci jakiegoś ziomeczka. Może trafi ci się Otis. Znaczy nie, nie gramy na innych ziomeczków. Gramy sami. No, dajesz, dajesz. Przecież...
Poczekaj.
A ja mam najlepszy pomysł na świecie i ty szybko bardzo. Nie usłyszysz tego postaci, bo to jest najlepsza taktyka, którą właśnie znalazłem. To jest... B, B, B. No dobra, dajesz. No Jezu, co? Co tak długo?
Czekaj.
Ty, ja mam słabsze zadymiarze, a ty masz jakieś, nie wiem, szelki, menelki. No szybciej! No szybciej wybieraj te zadymiarzy!
Dobra, już. <laughs>
Dobra, zobaczmy, czym jesteś. Ja mam cię na hita!
Where will I put my friend?
Już zdychasz, panie Griffie.
Where will I put my friend?
Tylko pokaż swoją szyję, to już jej nie masz. No, pokaż się. Ja ci pokażę się, jak ty mi się pokażesz. Albo ja się nie pokażę, dopóki ty się nie pokażesz.
Na pewno.
Gdzie jesteś? Pokażę się, chodź tu. Chodź tu, panie Griffie. Gdzie jest moja kurtka za 100 zł? Gdzie jest moja kurtka? Gdzie jest mój browar? No chodź tu. Pokażę gdzie. O! Ona jest koło mnie! Ja widzę cię.
Nie, widzisz mnie.
Chodź tu.
Panie Grifie, gdzie jest moja kurtka z przecen? Panie Grifie, gdzie jest moja... Czemu ty chowasz się, ty tchórzu? Jesteś tchórzem! Tchórzem! Tylko spróbuj, gówniak. Kurde, co za tchórz, widzicie, widzowie? Tchórz, głupi.
Ja jestem kamper.
Ty jesteś tchórzem.
Nie, ja jestem kamper.
Hatfu na ciebie, tchórzu.
Ja jestem kamper.
Jesteś tchórz.
Nie, się mówi jak ten kampi się.
Tak. Jesteś tchórz.
Kamper. Nie.
Tchórzem jesteś, chodź tu.
Nie.
Podejdź!
Nie.
Widzę cię, tchórzu. A ty głupku. Głupią! Chodź tu. Podejdź, pocałuj mnie. Te 4 litery! To skoro tak ma być, to wezmę teraz cheatera.
Nice headshot.
<laughs> Przecież ja mam najlepszy pomysł na świecie.
Let's get this party started.
Przecież ciebie już nie będzie na tym świecie. Oh, snap. Dajesz. No, dajesz. Come on!
Możesz poprzątać? Przestaniesz?
Albo wpadłem na lepszy pomysł. Jak zrobić ci największego pranka na świecie? Czyli będę niszczył twoje krzaczki. Hi, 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 hi. Oj, oj, oj. Kto będzie się chował w krzaczkach? Bo ci je zepsuję. Ahaha. Dobra. Najpierw. Tak. O, jakie piękne, widzisz? Już wiem, gdzie jesteś. Ha. Teraz pyk. Oj, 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 komuś się coś zepsuło.
Brock is OP.
A wiesz, że przez ściany mogę zrobić?
You gotta be kidding.
O nie, lag mózgu. A co ty odwalasz właśnie? Dostał. Nie masz szans. Haha. O! Proszę? Chodź tu. Chodź tu! Aha. Okej. Jest. Udało się.
No i co z tego?
No i to z tego, że właściwie to twoje krzaki nie istnieją.
Gotta flex.
No i...
Tobie nie istnieją?
Nie ma jej? Czy ty? Nie, nie mów, że ty. Czekaj. Sprawdzę. Jaka ty jesteś... O, jak dobrze. O. Prawie ulta bym zrobił. O! Pierwszy raz, a już bym cię miał. Pamiętaj, że już nie możesz się schować w krzaczkach.
Let's do this.
Ja się schowam. A, ty nadal tam jesteś, you stupid. Cheater, cheater, gówniak. O, ty jesteś... O, no.
A jak będziemy kończyć nagrywanie?
O kurde, 24 minutki. To jest za
Brawn and
Więc ja będę grał sobie, więc ten do zobaczenia. Widzimy się jutro.